Cześć, witajcie na kanale Fani Klocków. Ja mam na imię Tomek i dzisiaj Fani Klocków on Tour. Jestem w Danii, w Skaerbaek, czyli na zlocie afoli z całego świata. Jest to jeden z większych tego typu eventów, które możecie ogarnąć w Europie. I przyjechałem tutaj specjalnie dla Was sprawdzić, czy warto tutaj przyjechać, czy warto wydać na bilet lotniczy, na hotel, żeby doświadczyć tych dwóch dni, które tutaj są. A co mamy na miejscu? No oczywiście wielką wystawę mocy, też sporo, mam nadzieję, sklepików, gdzie można ogarnąć jakieś fajne, ciekawe minifigurki czy elementy. Idę właśnie teraz dla Was to sprawdzić i zapraszam na krótką relację. O tym zlocie myślałem już w zeszłym roku. Tuż po powrocie ze swojego LEGO Inside Tour miałem niedosyt i razem z Bartoszem, którego poznałem właśnie na licie, wybraliśmy się do Skaerbaek, czyli niewielkiej miejscowości w Danii na południe od Billund. Żeby się tu dostać, zdecydowaliśmy się na podróż z Warszawy, niestety lotem, więc tanio nie było. Ale to i tak najkorzystniejsze połączenie. W sobotę rano wylot, w niedzielę wieczorem powrót, więc tylko jedna noc na miejscu. Zjeżdżają się tu fani LEGO klocków z całego świata, choć z racji położenia głównie z Europy. Dominują oczywiście Duńczycy, ale było też wielu przedstawicieli z Niemiec, Holandii, Belgii czy Anglii. Impreza jest biletowana. Całodniowy bilet kosztuje 60 duńskich koron, czyli tylko 35 zł. My byliśmy w sobotę i jeżeli zastanawiacie się, czy warto zostać też na niedzielę, to niekoniecznie. Wszystko możecie oblecieć pierwszego dnia. Mocy jest sporo, więc tu spędzicie najwięcej czasu, ale jeżeli nastawiacie się na jakieś ciekawe zakupy, to muszę Was przestrzec, że nie ma tu wielu sklepów. Może miałem za dużo oczekiwania co do asortymentu. Znajdziecie tu raptem kilku sprzedawców z Bricklinka plus mini Lego Store, oczywiście nieoficjalny, w którym ceny nowych zestawów były wyższe niż w Polsce. Tak więc to event głównie dla mocerów. Setki metrów stołów z najróżniejszymi konstrukcjami, które w większości robiły wrażenie, ale też żebym co chwilę musiał zbierać szczękę z podłogi, to nie. Było kilka imponujących projektów, jak na przykład góra złożona z 400 tysięcy elementów. Jest tu mnóstwo detali w środku, ale nie tylko ilość klocków świadczy o imponującej konstrukcji. Zobaczcie na te statki w butelce. Autor podobno zbudował je używając specjalnych narzędzi i wszystkie prace wykonał przez szyjkę. Nie wiem, czy to prawda, ale jeżeli tak, to szacun. Bardzo fajnie wyszedł hołd dla Yellow Castle, czyli kultowego zamku z 1978 roku. Autor wpadł na pomysł zbudowania klocków z klocków. Na szczególną uwagę zasługiwała też makieta z Gwiezdnych Wojen, która przedstawiała miasto Jedha, utrzymane w konsekwentnie piaskowej kolorystce z mnóstwem detali.
Był też bardzo fajnie odtworzony film Goonies, pewnie dla wielu kultowa pozycja z dzieciństwa. Pomysłowa była również mała wystawa dioramek z twórczością Stephena Kinga. Książka i obok jakaś charakterystyczna scena, które wielu może kojarzyć z filmów. Największe zainteresowanie generował jednak tor, po którym poruszały się kuleczki. Cała konstrukcja miała dobre 50 metrów i tutaj na uwagę i wszelkie pochwały zasługuje pomysłowość i podziw, ile czasu to musiało zająć. Fani LEGO potrafią robić cuda z plastiku. Na miejscu spotkałem też Łukasza Łyciuka, który promował swoje bricklinkowe projekty. Zresztą nie tylko on, było kilku innych twórców, między innymi można było obejrzeć przedpremierowo Kopalnię Złota czy The Art Factory. Miejmy nadzieję, że grupa LEGO już niedługo będzie szerzej wspierać liczne wystawy i eventy klockowe w Polsce, przez co będą one jeszcze lepsze, choć już teraz nie mamy się czego wstydzić. Na tle topowej wystawy moców w Skaerbaek wypadamy nieźle i Duńczycy dostrzegają potencjał w polskich mocerach. Plusem tego zlotu jest możliwość porozmawiania z projektantami LEGO, których było tam sporo i którzy również byli w roli zwiedzających. Oczywiście najpierw musicie wiedzieć, jak wyglądają, żeby podejść i pogadać, ale w dzisiejszych czasach to nie jest problem. Event dla zwiedzających trwa przez weekend, od godziny 10 do 17. Można sobie ogarnąć wcześniej też wstęp na obiad, kolację, na której są wszyscy wystawcy. Koszt 250 koron, trochę dużo jak za drugie danie i deser, ale to jest dobre miejsce do nawiązania relacji i wyrobienia kontaktów. Najlepsze jest jednak na koniec aukcja, która zaczęła się po 21. Wstęp wolny, ale nie każdy o niej wiedział. Mimo to pojawiło się grubo ponad 300 osób w nadziei na upolowanie legowych perełek. Przedmioty aukcji nieco mnie rozczarowały, liczyłem na więcej unikatów. Ale w oko od razu wpadł mi jeden zestaw DS 2024 The Magic of Play. I rozpoczęła się walka w głowie. Licytować, nie licytować. To wszak prawdziwy unikat. Nie wiem dokładnie, ile ich wyprodukowali, ale zostały rozdane podczas Design Seminary pracownikom grupy LEGO, którzy mają zapał do projektowania.
Happened that people bid.
Ustaliłem w głowie maksymalną kwotę, do której się włączę. Ciężko było mi oszacować uczciwą cenę za ten unikat, bo trafia on na sprzedaż ekstremalnie rzadko. Napis Not for sale zobowiązuje. Długo się naczekałem na start licytacji mojego przedmiotu, ale w końcu.
So we start bidding at 2,000.
Po krótkiej chwili cena wylądowała już na 5000 koron. Minęło może 20 sekund, kiedy prowadzący, patrząc w moim kierunku, oznajmił: Walka trwała jeszcze dłuższą chwilę.
7,000.
W pewnym momencie była długa wymiana ping-pongowa z jednym gościem. Nie chciał odpuścić, ale w końcu to ja wygrałem.
Sold.
I na koniec podsumowanie. Czy było warto? Loty, auto, spanie, jakieś jedzenie, całość za 2 dni wyszła około 1800 zł na głowę. Dużo, ale nie wszystko można też przeliczyć na pieniądze. W pamięci zostają doświadczenia jednego z największych eventów LEGO na świecie, poznani ludzie o podobnej pasji, opcja rozmowy z pracownikami grupy LEGO, czy choćby udział w aukcji wartościowych przedmiotów. Pamiętajcie też, że będziecie lecieć z Billund, więc można zahaczyć też o LEGO House, kupić sobie zestawy dostępne tylko tam, odwiedzić Legoland czy oddalony 15 minut drogi od Billund sklep. Takie mydło i powidło, jest tutaj wszystko i obok używanych ubrań, książek czy płyt znajdziecie też dużo unikatowych perełek LEGO. Tak więc jeżeli samo składanie zestawów czy udzielanie się na forach już Wam nie wystarcza, polecam wpaść tu za rok. Ja pewnie się wybiorę ponownie. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Jeżeli macie jakieś pytania dotyczące tego wyjazdu, piszcie w komentarzu. Trzymajcie się, cześć!